Mija dziś czterdziesta rocznica wprowadzenia stanu wojennego w Polsce. Jak zostało rozliczone w ogóle w Polsce, w Szczecinie, te wszystkie zbrodnie? Pełnomocnikiem pana prezydenta jest, e, do spraw seniorów jest osoba, e, która wówczas, w czasie stanu wojennego, pełniła urząd prezydenta tego miasta. Pomimo tego upływu lat bardzo wiele osób do dzisiaj czuje się oszukanych. Widzieliśmy ostatnio nagrania Adama Michnika z Wojciechem Jaruzelskim, jak razem pili alkohol, razem się bawili. Tego typu obrazy muszą budzić w naszym społeczeństwie obrzydzenie, odrazę.
Ta pamięć powinna funkcjonować w społeczeństwie. W społeczeństwie, któremu złamano kręgosłup w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, kiedy to zdławiono wielki zryw Polaków w postaci Solidarności. Niestety ci, którzy ten stan wojenny wprowadzali, którzy jemu przewodniczyli, nigdy nie ponieśli kary. Czesław Kiszczak, Jaruzelski czy wiele innych postaci, które ten stan wojenny zamieniły w traumę wielu pokoleń.
Stan wojenny zabrał Polakom nadzieję na wolność, na niepodległość, na życie w normalnym, wolnym kraju. Mówi się dzisiaj o około stu ofiarach stanu wojennego. Prawdopodobnie jest to liczba niedoszacowana i o tych wszystkich pamiętajmy w dzisiejszej modlitwie i zapalmy wieczorem świeczkę przy oknie, właśnie wspominając wszystkich tych, którzy poświęcili swoje życie, swoje kariery, swoje rodziny, po to, żebyśmy dzisiaj mogli żyć w wolnym kraju.